Krzyżu święty nade wszystko, drzewo na szlachetniejsze, w żadnym lesie nie jeden strachem. Jedno na którym Bóg był. Słodkie drzewo, słodkie groździe, słodki i owoc nosiło. Skłoń gałązki drzewo święte.
W uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny piętnastego sierpnia w Sanktuarium Maryjnym w Błędnej na Kujawach odprawiona została uroczysta msza święta, podczas której biskup włocławski Wiesław Alojzy Mering dokonał koronacji obrazu Matki Bożej Łaskawej Księżnej Kujaw. Pasterz diecezji przewodniczył liturgii i wygłosił homilię.
Koronacja to jest nasza ludzka próba, to prawda, nasza ludzka próba wywyższenia i uczczenia Matki Boga i naszej Matki. Nie znamy piękniejszego znaku, który by, nawiązując do biblijnej tradycji, słyszeliśmy dzisiaj o wieńcu z gwiazd dwunastu, który koronuje tajemniczą niewiastę, o której mówi nam Apokalipsa. Nie znamy więc piękniejszego znaku nawiązującego do biblijnych przesłanek, który by wyrażał bardziej adekwatnie, lepiej nasze uczucia czci, nasz entuzjazm, naszą miłość do Matki Jezusa, której chcemy powiedzieć: jesteś dla nas najważniejsza, jesteś dla nas pierwsza, składamy Ci hołd, choć wiemy, że Tobie pewnie na tej koronacji mniej zależy, niż nam jest to potrzebne.
W koncelebrze uczestniczył także biskup pomocniczy Stanisław Gębicki wraz z kilkoma kapłanami związanymi z tymże sanktuarium. Na liturgię przybyło wielu kapłanów z Polski, z zagranicy, przedstawiciele kapituły katedralnej z Włocławka, księża dziekani z diecezji włocławskiej i konfratrzy z okolicznych parafii. To było wielkie wydarzenie dla Błędnej, dla gminy Izbica Kujawska i całego powiatu. Na co dzień przecież niewielka miejscowość gościła tak wielu znamienitych gości.
Wydarzenie nie tylko dla parafian błeńskich, ale również i dla okolicznych parafian, w tym dla mieszkańców Izbicy Kujawskiej, całej gminy Izbica Kujawska. Wydarzenie nie tylko w skali chyba duchowej, ale w ogóle i kulturowej. Wydarzenie naprawdę dużej rangi.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej Dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Próbowaliśmy księdzu kustoszowi pomóc, no chociażby chodnik, na którym tutaj stoimy, też został przygotowany dosłownie w przeddzień uroczystości. No i w jakiś taki dostępny dla nas sposób próbowaliśmy tutaj ten ład i porządek tutaj księdzu kustoszowi pomogli zaprowadzić.
Twój Syn, który dobrowolnie uniżył samego siebie aż do śmierci krzyżowej, jaśnieje wiekuistą chwałą i zasiada po Twojej prawicy jako Król Królów i Pan Panujących. Także i Dziewica Maryja, która sama się nazwała Twoją służebnicą, została wybrana na rodzicielkę Odkupiciela i prawdziwą matkę żyjących. Teraz, wywyższona ponad chóry aniołów, razem z Synem króluje w chwale i wstawia się za wszystkimi ludźmi jako orędowniczka łaski i królowa miłosierdzia. Boże, wejrzyj łaskawie na tych, którzy wieńcząc koroną wizerunek Matki Twojego Syna wyznają, że Twój Syn jest Królem Wszechświata i wzywają opieki Najświętszej Dziewicy jako Królowej. Niech idą śladami Jezusa i Maryi, niech służą Tobie i wypełniając przykazanie miłości, niech sobie wzajemnie spieszą z pomocą.
Niech się wyrzekają samych siebie i nie szczędząc sił starają się o zbawienie bliźnich. Niech przez pokorne życie na ziemi zasłużą na wywyższenie w niebie, gdzie Ty wieńczysz koroną chwały tych, którzy Tobie wiernie służą. Przez Chrystusa, Pana naszego.
W uroczystości koronacji cudownego obrazu uczestniczyli państwo flasińscy, mieszkańcy Błędnej i rodzice księdza z tutejszej diecezji. Kustosz sanktuarium ksiądz Waldemar Pasierowski, który od około dwudziestu lat jest proboszczem w parafii Błędna, dokonał tak zwanego aktu zawierzenia Matce Bożej.
W poczuciu odpowiedzialności za rozsławianie czci Matki naszej Bożej Łaskawej Księżnej Kujaw, wzorem moich przodków, kapłanów pracujących w parafii Błędna, ja ksiądz Waldemar Pasierowski jako kapłan diecezji włocławskiej i kustosz Sanktuarium Maryjnego w Błędnej wobec biskupa diecezjalnego Wiesława Alojzego Meringa, wspólnoty Zgromadzonego Kościoła i parafian błeńskich oraz w imieniu wszystkich moich następców ślubuję i przysięgam, że dołożę wszelkich starań, aby Matka Boża Łaskawa Księżna Kujaw była znana, czczona i kochana. Równocześnie, równocześnie zawierzam Tobie, Pani Łaskawa,
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo na szlachetniejsze, w żadnym lesie nie jest takie. Jedno na którym Bóg był. Słodkie drzewo słodkiego Słodki owocności. Skłoń gałązki drzewo święte, ulżyj członki rozpięte. Odmień teraz one srogość, którą
W sobotę do Błędnej przybyły tłumy wiernych. Byli wśród nich przedstawiciele Starostwa Powiatowego we Włocławku ze starostą Kazimierzą Kacą, wicestarostą Stanisławem Budzyńskim oraz radną Jadwigą Fijałkowską. Starosta Kazimierz Kaca i burmistrz Izbicy Kujawskiej Marek Dorabiała przekazali w darze dla sanktuarium pateny do sprawowania Eucharystii.
Chciałbym podziękować, że w tym momencie jesteśmy w tu, w tym tak pięknym, historycznym miejscu w Błędnej. Dziękuję księdzu biskupowi za te słowa, które tu skierował i podkreślił wagę tych terenów, Kujaw. Podkreślił wagę mówiącą o tym, że wspomniał tu Władysławie Łokietku, który był rzeczywiście niekoronowanym królem tych ziem i praktycznie od tego momentu to był rozkwit tych terenów i dzisiaj to jest takie uhonorowanie, tak jak powiedział ksiądz biskup, królowej Kujaw. Dlatego dziękujemy księdzu biskupowi, dziękuję tu księdzu proboszczowi, dziękuję również wszystkim parafianom, wszystkim księżom z terenu, a szczególnie parafianom tej miejscowości, jak i okolicznych. Jak sami Państwo widzą, to nie jest przypadek, ile ludzi się zgromadziło na tej uroczystości. Piękna, wspaniała uroczystość, przy tym mamy wspaniałą pogodę. Sądzę, że to jest pokazanie naszej tutaj historii, tradycji i kultury tych ziem.
Błędna to mała wioska z ponad tysiącem wiernych. Od wieków jest miejscem kultu maryjnego, przyciągającego pielgrzymów z całego regionu Kujaw i wschodniej Wielkopolski. Dawniej było tu dużo lasów i bagien, często podróżni gubili się wśród nich, dlatego wieś nazwano Błędną od słowa błądzić. Od początku rozwinął się tutaj gorący kult Matki Bożej.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo na szlachet piękne, w żadnym lesie nie jest takie. Jedno na którym punkty. Słodkie drzewo słodkie groździe, słodkimi Skłoń gałązki drzewo święte, ulżyj członki rozpięte. Odmień teraz one srogość, którą
Cudami słynący obraz i gorący kult Matki Bożej nie tylko rozprzestrzenił się w parafii, ale promieniuje na całe Kujawy i dalsze okolice. Dowodem tego są liczne pielgrzymki do dziś przybywających do Błędnej. Z racji uroczystości odpustowych ósmego września dwa tysiące czternastego roku biskup włocławski Wiesław Alojzy Mering oficjalnie potwierdził ten pobożny kult, jaki w Błędnej odbiera od wiernych Maryja, i ogłosił to miejsce diecezjalnym sanktuarium maryjnym, nadając tytuł Matki Bożej Łaskawej Księżnej Kujaw.
Krzyżu świętym nade wszystko, drzewo na szlachetniejsze, w żadnym lesie nie jest takie. Jedno na którym Bóg był. Słodkie drzewo słodkie gwoździe, słodki owoc nosił. Skłoń gałązki drzewo święte, ulżyj członki rozpięte. Odmień teraz one srogość, którą